Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie. Jestem Kamyszysta. Dzisiaj troszeczkę inne rozpoczęcie odcinka, bo dzisiejszy odcinek będzie troszeczkę inny niż wszystkie, które widzicie na tym kanale. W każdym razie w dzisiejszym dniu chciałbym uszczęśliwić swoją dziewczynę Agatę i przez cały dzień robić wszystko, żeby była po prostu szczęśliwa. Dlatego już tutaj zaczynamy tak naprawdę od śniadanka, które przygotuję własnoręcznie. To nie jest spotykane w moim przypadku, raczej ja nie robię takich rzeczy, ale ze względu na to, że ten dzień ma być wyjątkowy dla mojej dziewczyny, zrobię wszystko. Aby taki był. Także jeżeli ty jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk Jak widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole i dążę najszybciej rozwijającego się kanału w Polsce Bo tak, jesteśmy najszybciej rozwijającym się kanałem w Polsce I niewiele, naprawdę niewiele zostało do miliona subskrypcji Nawet powiem ci Adam, że jestem no szczęśliwy, że mogę przygotować takie śniadanie No to jest e... bardzo, bardzo nietypowe, no. że ty przygotowujesz śniadanie swojej wybrance No ale... No, ale ale... Wiesz, chciałbym zrobić wszystko co, co, co najlepsze dzisiaj Żeby poczuła się wyjątkowo, po prostu jako wyjątkowa osoba No bo wydaje mi się, że zasługuje na to każda dziewczyna Wydaje mi się, że zasługuje. No tak, oczywiście, eee, jeżeli na naprawdę taki... ją ogłuchać, no to powinny się tak codziennie traktować, moim zdaniem. To już nie przesadzajmy. Po prostu czuję taką potrzebę, żeby zrobić dla niej coś fajnego. Ja też jestem zapracowanym człowiekiem, nie ja zawsze mam okazję coś takiego zrobić, także no, dzisiejszy dzień będzie wyjątkowy. Na pewno, na pewno dla mnie. Także cóż, nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Państwa do oglądania. No jakoś rzadko, że to się prezentuje. No, powiem spokojnym. Ci, że ja bym chciał takie śniadanko dostawać z rana, jak wstaję od razu. No pięknie, pięknie. Postarałeś się, postarałeś no, się. No wiesz, no starałem się to zrobić. No nie jest to może jakiś szczyt finezny, no ale wiesz, że ja dobrym kucharzem nie jestem. No liczy się gest, liczy się gest. Ale co to jest w ogóle? Co? Tyrony. No nie Ładne śniadańko zrobiło, co ci chodzi. Na garte śniadanie. No A do... po co? No bo no nie wiem, no miły gest? Ty nie robisz miłych gestów. To ja robię miłe gesty czasami. Niby kiedy. No, chociażby teraz. Agatko, on wiecie, że już wstałaś No sprawę, jak się nie czuję, czy może te koty w ogóle spały? Nie że koty nie mają w tym na łóżko, bo bo poczulenie. To jest to cała spuchnięta i zasła i i ogóle za cały dzień. Co masz cały dzień? Śniadanko no. ci przyniosę, kochanie, do łóżeczkę. W sensie widzę, że już się pomalowałaś, czyli no to już im to zajęło. No to też już zjadłam. Zjadłaś przy śniadanie? Czemu malinę tutaj Ja widzę malin. I czemu to jest takie tłuste? Przecież wiesz, że jestem na diecie. Coś mi sugerujesz? W sensie? No, że, że nie wiem, że jestem grubo, że ja tyle jem, tyle nie zjem. To, to chyba bardziej sugeruje ci, żebyś sobie zjadła, że właśnie i tak mu się podobasz mimo wszystko, tak? No. A bo co to jest? No Pięknie, kawań, życi, nie piję nigdy w kawę, nie wiem, co kofeiny. Aha, czyli... Pomyliła cię pewnie za godziną dziewczyną. Ja po prostu no nie, wiedziałem, że, że nie... Razy, no nie wiedziałem, że nie lubisz. Jesteśmy miesiąc razem, bo nie wiedziałem, że nie lubisz kawy. Nic o mnie nie wiesz. Jezus Maria. Mogę się na spytać, nienawidzę niespodzianek. I czemu to w ogóle nagrywasz? Serio obrzydliwie się czuję wszystkie koty. Ale wiesz, tak? Niedobre, ty je w ogóle sam robiłeś czy kupiłeś? Niedobre strasznie. A, ale... Dobra, to, jest... ale... bo... to zabrać, tak? On się tak namęczył, przy tym świadam Tak, to traktujesz? Nawet tego nie doceniasz. Gotowe. Jak gotowe? Musiał to wszystko przygotować. Mhm. No tak? Tak, tak, on gotuje. Kafie nie chce co ty? No dobra, to, to zrobię sobie to i, i tyle. Myślałem, że troszeczkę inaczej to będzie wyglądać. W sensie, nie mogłabym mi nie mówić tak, tak prosto w twarz. No, no nie, tak. To no, no, jest no. bezpośrednie. No. Ale mogłeś też się dowiedzieć, co ona lubi, czego nie lubi. Ale ja się dowiadywałem, i to nie jest tak samą. Ona nie chce mi mówić nic. Czyli nie chce nic mówić, ale wymaga mimo wszystko. Tak, ale już mimo wszystko. No to, to jest słabe. No, bo... no stary, to ty się pakowałeś w to wszystko. Do, no to jest dopiero początek. Ja na pewno jakoś jej wynagrodzę to jeszcze. Mm. Przepraszam! Po prostu nie jesteś za dobrą robieniem niespodzianek, a ja u mnie nie lubię niespodzianek. Jeszcze to twoje koty, uczulenie. Zero tak się źle czuję. Przepraszam! Co musisz mi co robić. A te twoje niespodzianki są do dupy i żałosne. Jezus, nie jesteś tym za dobra, wiesz? Żałosne. Nie musisz mi co robić. To jest Okej, dobra. My nagrywamy sobie żonę. No dobra. Oj, stary, współczuję ci. Bardzo, bardzo Ci współczuję. Dobra, może ta niespodzianka była słaba. Ale. Co że zrobię lepsze? Wiesz, co ją ja jedynie zadowoli? by zadowoliło się na które by bardzo, bardzo dużo kosztowało i tak samo wszystkie niespodzianki, które bardzo, bardzo dużo kosztują. Myślisz? To no może jeszcze ja zapytam tej koleżanki, bo przecież w sumie ona wie, co ona lubi, tak? No, no powinna wiedzieć. Mam do Ciebie pytanko. Pomógłabyś mi? Nie, ale mów, dalej. E, słuchaj, e, ja chcę dzisiaj uszczęśliwić Agatę i chcę zrobić wszystko, żeby była szczęśliwa. I po prostu potrzebuję takiej pomocy od ciebie, bo ty wiesz, co ona lubi i to bym w stanie zrobić, żeby ją uszczęśliwić. Tak, ty chcesz ją uszczęśliwić. No tak. Czy widziałeś, się była lustrze? Jak co masz mordę, ja się nie dziękuję, w ogóle to zrobić. No, no on się no, ja normalnie się... ciebie pyta, ty widziałaś swoją mordę. Nie, nie, nie dokonałem z to teraz po pierwsze. No ja to ale jest jestem. Dobrze, sklepie. I były to mamy dober, że Małże, ma tym, co i malinki kupujesz, że na co najmniej nie robił. Małgorzaj na inny A coś ci powiedziała? Słuchajcie, kurwa, że jesteś takim przyklaskiem, że po prostu. Dobra, chyba się nic z czego nie dowiemy. No, Koda mi nie chce pomóc. Ja wiem kto może mi pomóc. Steel. Stiu. Jak Steel? Stiu. Może stiu. to jest nie były. No i były. i to nie ale będzie za bardzo? A to nie będzie za bardzo perfidne? Może co oni. No ja nie wiem starcie, to był pomysł. Myślisz, że odbierze? No, myślę, że odbierze, ale nie wiem, czy będzie zadowolony. No, chyba nie odbierze. No, ale pomyśl jak ty byś się zachował na jego miejscu, tak? Nie odbierze. Ty SMS-a napisał. Co napisał? No, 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 no co napisał? Coś śmiesz, no powiedz co napisał No nie, nie mogę tego przeczytać No co, no to powiedz tak w skrócie, co napisał no, no, powiedz, Tak? Daj łagodnie jak się da? No Że już nie jesteśmy kolegami Cóż, nikt nie chce mi pomóc, ale ja mimo wszystko się nie poddam Na pewno zrobię coś fajnego, żeby uszczęśliwić się w tym dniu Także nie ma opcji nawet, że się poddam Powiedziałem jej, żeby zeszła do mnie na dół Jedziemy na miasto Tam na pewno coś znajdę ale gentleman z tego twojego mężczyzny, A, jeszcze czego trzeba go trochę podszkolić, bo... Idziemy no na miasto, ja zagwarantowane mam yy, mnóstwo atrakcji Kochanie, ale mógłbyś tutaj najpierw sprzątać. co to jest za, za syf? Ja to nie znaczy? mogę w takim jeździć, się tutaj strasznie źle czuję Miesiąc tutaj już nie sprzątałeś, już cię proszę od Nie, wczoraj było sprzątane Proszę cię od miesiąca i co, i wczoraj taki syf zrobiłeś no, przez No byliśmy w McDonaldzie Ale to są tylko święty no, z jednego nie dnia Ja nie wiem z kim ty byłeś w tym McDonaldzie, masakra Tak, z jednego dobrze, dnia Dobrze, już sprzątam, przepraszam wiem, czy, że... Ja nie wiem co ja mam już zrobić, dobrze, że została w aucie, ale... No, jak ja widzę, to to jest chyba najtrudniejsza dziewczyna, jaką do tej pory poznałem, żeby ją zadowolić, nie? A najtrudniejsza dlatego, dziewczyna nawet, którą ja poznałem, w sensie wszystko jej nie pasuje, wszystko robi na opak, nie wiem, dziwne to jest. W każdym razie kwiaty, kupi mi kwiaty, Każdy dziewczy każda dziewczyna lubi kwiaty. To taka mm, prawda jest. Żebyś się nie zdziwił, stary. Się nie mów tak nawet. Nie no stary, przesadziłeś. 100 róż. No i co? No jak to co to jest przesada, no... no. to jest tylko 1000 zł. No dobrze, no 1000 zł, ale to nie chodzi o tę co Ona powinna się uczestliwić z jednej róży tak samo jak z tych ale No dobrze, no jak kupij 100, ona potrzebuje więcej. Zauważyłeś, że ona potrzebuje więcej. 100 róż razy 100, no. Normalny no. chłopak daje jedną różę, ja jej dam 100, no rozumiesz. No rozumiem, rozumiem. I 1000 no. zł trochę boli w portfel, ale to mimo wszystko. No. Znaczy mnie to boli strasznie, jak na to patrzę, że ty musisz się tak wysilać, a ona i tak tego nie docenia. Naprawdę mnie to boli. Nie no. Nie wiem, docenia chyba. Ładny bukiet? No bardzo ładny bukietik stary, ale ona nie, nie zasłużyła na to moim zdaniem. Nie zasłużyła? Nie, nie zasłużyła. Ty, ok. słuchaj, mam prośbę do ciebie. Wziąłbyś się do parku na jakąś ławkę e, zaprowadził i ja przyniosę te róże No I chcesz tył, zaskoczenia tak, chcesz jej tak dać? Tak zaskoczenia i dać? no. No dobra, no zrobię. Słuchaj, zrobię to e, tylko i wyłącznie tutaj dla ciebie. E, w tym parku jest taka fajna łoweczka, przyprowadź cię proszę. No dobra, nie ma problemu. Naprawdę jeszcze mnie ciągasz, mnie dziś, nie dość się miałam wrażeń naprawdę. Ale nie narzekaj spacerek ci dobrze zrobić świeże powietrze. Po co to w ogóle. Och, chodź tam może sobie na na oweczkę usiąść co ty na to. Jak źle na ławce będziemy siedziać? O Boże, żule na ławce, nigdy no, w parku no, na ławce nie siedziałaś? No, ja no, w ogóle robić. Duma księżnicy zabrania usiąść na ławce? W parku, tak? Bo ty ze mną w ogóle wychodzisz. No kamuś tylko porozmawiać, no jesteśmy kamuś wie? w jednym składzie. Tak, Kamuś, wie, jesteśmy w jednym składzie, więc też trzeba się jakoś zintegrować, tak? No właśnie. Musimy no dać jakieś leki na alergię kupić, bo tak się źle czuję bez tego kota. Jest jesień, już nie narzekaj na jakąś alergię i tym bardziej na kota. Przewietrzysz się akurat, dobrze ci zrobi. No dobrze, no to będzie się dopiero rozpoczyna, nie martw się, no jeszcze i tak będzie pełno niespodzianek. Ja moje o, Podobają ci się? Nie, gnoju! Co? Zciąłeś te wszystkie kwiaty, Zabijesz te rośliny biedne. Ale w sensie, no kwiaty tobie kupiłem. Kwiaty się można kupić w doniczce, to są martwe kwiaty. Ale jak, róże, róże się dostaje w doniczkach. To nie jest oznaka miłości, to jest kwiaty. Tak, czerwona róża jest oznaką miłości. Rynkowe. Co ty mówisz w ogóle? Ale to są kwiaty. Ale to jest miły ge. Ale doceń to, co on Hanie. dla ciebie robi, doceń to! Panie, to są dla ciebie kwiaty, no. Oh. Dla ciebie kwiaty, no, śliczne kwiaty, no. Krew na moich rękach! Słucham, krew. No, ale... ale co ty robisz? Zobacz, jak on się dla ciebie postarał, a ty Hanie. nie szanujesz nic, co on robi, ani go nie szanujesz Hanie. w tym momencie. Przyrody, natury i roślin. Ale ja tysiąc złotych na to wydałem! Ale tysiąc złotych mogłeś przejać, żeby drzewa zasadzili jakieś w lasach! Ja, stary, nie wiem, co mam powiedzieć, ale to są ja takie życzę, największe farmazony, jak ja słyszałem, Co ja mam zrobić? co masz zrobić? No niczym najwidoczniej i nie, nie zadowolisz. No chodź tutaj, zobacz, jak on się stara dla ciebie. A ty jak go traktujesz? Ja to proszę. Stary, nie wiedziałeś? No nie wiedziałem, Czarte no proszę. Przepraszam, tak? Nie wiedziałem. Przepraszam. Ty ją jeszcze przepraszasz. No co, prezent musi się nie spodobać po prostu, no. <laughs> Weź, już tego ale... nie tłumacz, stary. Ale... Nie próbuję tłumaczyć nawet. Już, już, składanie! Już, zaraz, zaraz, zaraz do Ciebie przyjdę, słuchaj, patrz, zasłoń mnie, patrz co mam, piódeczkę na oznakę naszej miłości. No to jest piękne, ale ja jestem dalej zażenowany poprzednią sytuacją, stary, Ty się powoli zaczynasz zachowywać jak taki pantofel najgorszy. Nie. Znaczy, tylko coś nagrywa, Chodź. Jest... Kochanie, podoba Ci się widocze? Mhm. Dokładnie. A ty jak ty lubisz naturę? Co mówisz? Lubię no, naturę. Jest... Lubisz naturę. A ja lubię Ciebie, bardzo. Okay. Eem, słuchaj, mam taką rzecz, którą chciałbym sam zrealizować. Nie że... klękaj, nie klękaj, nie klękaj. Nie, spokojnie, nie aż tak. Eee, po prostu chciałbym na znak naszej miłości zawiesić tą A, ale tak jakby... Wiesz, że to jest taka oznaka, że chcę być ze sobą na zawsze. No. No, no tak, a co? Ty nie chcesz być na zawsze z komuś to no, jest trochę za szybko, nie jestem pewna i zresztą tutaj nie wolno. Ale jak nie jesteś pewna? Robiąc jest takie rzeczy, tak. powinnaś być pewna. Nie, ja no zawiesimy tą chudeczkę, co? No no. no naprawdę to tak. jest miły gest. Znaczy wydaje mi się, że zawiesimy kódeczkę. Jeszcze KF, bo są moje siostry niecałe, Kinga Fong. No, ale kamerzysta i fagata. No wiesz, nie że nie mogę... Bo... tak naprawdę na imię. No wiem, no ale... Ale on też był dał kamerzystą. ...dałem, nie dałem imienia, bo nie chciałem. Wiesz dlaczego. No cóż, no zawieszy, co? Ale to jest piękne, to jest. ja nie, serio, bo ja to tak chcę, chcę, zrobić, tak? chcę się przyłożyć do tego No to co, też. rzucamy kluczykiem? Tak, e, proszę, ja coś do tego przyłożyć tylko, bo Ty kupiłeś, a to ja się przyłożę do, do tamtych No to chociaż tyle możesz jej dać na niej, rzucić sobie ten kluczyk Chcesz, chcesz ten? Tak Tylko pa, pamiętaj, jak bierzesz, poczekaj, bo ja Ci muszę pokazać, bierzesz i z całej siły robisz zamach Tak, żeby mm. na pewno nic tego nie wyłowił, nigdy Mhm mm Żeby nikt na tej miłości nigdy nie zabrał mm -hmm. Pamięta? Mhm mm Tak? Dobra, super. wiesz, słodka jest? No jest słodka, jest słodka. Ale te akcje, które wcześniej zrobiła, to i tak jej teraz wiesz. Nie, nie tłumaczy to, to, co teraz robię jak się zachowuje, niby jest słodziutka. To jest gra, stary. To jest według mnie to jest gra. Nie jest gra. W sensie. No jak? kocham. Co, co ona robi? Co ty robisz? Ej, ej, ej! Czemu ty odpiąłaś tą kutkę no, i ją wyrzuciłaś? Co ty zrobiłaś? No, ale przed chwilą wziąłeś kluczyki i powiedziałaś, że kluczyk rzucisz daleko, a ty wziąłeś go specjalnie, żeby go porzucić, żebyś całą kłódkę, jesteś manipulantką. Dlaczego to zrobiłaś? On się tak dla ciebie starał, wiesz, a, że to rani, to rani, to, to... ranisz go w tym momencie i to bardzo. Ja ja to bardzo, bardzo. nie naprawdę mandatu, tak Nie. mandatu pewnie, bo tutaj byłbym nieźle zrozumiał, jeśli czy swoje inicjały na mnie napisałeś. Ale dlaczego tak? to zrobiłaś? W sensie... No. No widzisz i nawet nie wie co powiedzieć, stary mogę cię teraz ja prosić na rozmowę na chwilę na no bok, chodź na chwilę ze mną, no, proszę cię Dobry, Proszę cię ja chcę porozmawiać z nim Agata, nie w porządku się zachowałeś, to do mnie No stary, dla mnie to jest przesada, ona ciebie manipuluje, wykorzystuje, a ty tego nie widzisz, jesteś zbyt zaślepiony, ja rozumiem, że ją kochasz, ale, ale no są granice stary, są granice No nie wiem, może ma rację, no miesiąc czasu jednak jesteśmy W czym na... ona może mieć rację, no w czym? No miesiąc Ona wzięła czasu. kłódkę, którą zawiesiłeś dla no niej dobra, no ale miesiąc czasu mi się nie podobało, to pierwsza atrakcja, która mi się podobała, rzucenie kutkami. Możemy kupić więcej kutek i porzucać razem. Chodź już. Nie jest zła dziewczyna, może po prostu takim. Nie e, jest zła. Temy, że tak wychowana jest. Jest wychowana, żeby rzucać kutkami, tak? To ją jara. Nie wiem, mi, mi jest szkoda Ciebie, mi nie, jest nie, bardzo nie, Ciebie szkoda. Ja ją szkoda. kocham. <słuch> Musisz mnie zrozumieć. No ja rozumiem, że ją kochasz, ale to jest za duże poświęcenie. To no, pójdziemy na ten, na jakiegoś lody. Co na to? Dlatego bardzo, bardzo kasztanowego. No, do kasztanowego. Dobra, to ja zapłacę. Nie! Dlaczego? To co, żeby płacić, żeby płacić? ja miałam skutki, nie, za mnie płacą? Ja mam nie to ja mogę zapłacić, tak? Ale to jest miłe, Więc zapłacę. nie, nie jest, pokażę mi teraz na filmie, że ludzie będą mówić, że ja lecę że ja od ciebie nie wezmę. Nie! Ale. Ja płacę za swoje jedzenie, tak? Nawet co do domu, co tak nie, tak nie chcę, kupiać. No miły G. No, Może nie, może ty się tak nie miałeś... Znaczy jak kobieta chce zapłacić, to niech zapłacił za siebie. Nie, bo ty się tak nie ale ja się tak nie No ale jak widać, to nie tylko Twoich pieniędzy, ale Ciebie też troszeczkę ulewa, stary. Ja sobie też kupiłam. No dobra, ale oddam sprawę. Nie! co tu właśnie wydawać pieniądze? Ja nie będę wcześniej brał takich pieniędzy, tylko to przyjem. Ale... No jak? No jak? no przecież... Nigdy w życiu czegoś nie życiu się czegoś się postawiło, oprócz wiesz. A czego? Ale... Nie, to ja nie chcę. No dobra, ale w sensie... No to że tak, wygląda, jest? że ja nie mogę tobie kupić na tym młodzieży. jeżeli ja jestem kobietą, to nie mogę kupić. No, daj mi się go jedz Boże, pan jest fajny, fajny. Jakie sugestie? Dlatego, że... ty musimy się jeść. Idziemy. idziemy. Ja. No chodź, do kina pójdziemy, co ty na to? Ja nie chcę iść, do kina nic nie mam ciekawego takiego, po pierwsze Wszystko widziałam. po drugie jest koronawirus, a po trzecie to jest. Wcześniej na w w kinie, wiesz, nie? Jeszcze o to w sposób, nie będę sorą. robić. Teraz najgorsze, bo to po prostu nie wiecie, Jak po prostu nie masz? Chyba chłyć tą osobę, żeby to było w to Może do teatru, Kochani, może do teatru. Tak, to nie są takie raszowe Nie, są otwarte. Bo się bo są w sensie tak samo funkcjonują w nie są otwarte. I, ale po to są te obostrzenia, żeby się właśnie niczym nie zarazić na nic. Nie masz no, żadnych no, obaw. Chyba chyba rozmawiać z kulestwami. Ja przybyliście mi cały dzień. Jak ale... cały dzień? Ale ja staram się zrobić wszystko, żeby w łodzi dobrze. Jak ty trus... to masz, żeby to Dlaczego do po Nie wolę spędzić czas, ty jesteś jedyna osoba, która mi teraz nie będzie wkurzać Ale Kamuś przez cały dzień wszystko robi dla ciebie i pod ciebie Dla siebie? Dla ciebie właśnie Nie rzeczy, które ja lubię robić, w ogóle mnie nie znasz stary, no współczuję ci, naprawdę Co się stało, Kamusiu? Pogadaj z nim, Wiola Masakra, on jest Ty, a ja może ty byś poszła do swojego o, chłopaka, co? Nie, ale możesz nam nie przeszkadzać, do tego. No, ale mówi? może by poszła do swojego chłopaka, on cały ale dzień próbuje ją uszczęśliwić, a jej nic nie pasuje ale, jak inne dziewczyny i ja lubię trochę inne rozrywki może Dobrze, okej, okay, ale też byś mogła zaakceptować i uszanować to co robi, później byś może jakoś zasugerowała co innego bym mógł robić żeby żeby Ciebie uszczęśliwić, tak? Skoro Ty masz takie wymagania Ale zawsze tak, mu sugeruję coś Tak, ale czym mu sugeruję? Czym? Czym niby? Wprost no normalnie. Wprost. On nie mówi, no. Wprost No właśnie, Wprost. chyba jednak nie on ciągnie na siłę, no bo... Ale jak ciągnie Cię na siłę? On no Ciebie prosi właśnie to jest, to jest naprawdę, to, to jest żałosne co ty robisz. Nie, nie, nie właśnie żałosne jest to, to co ty no mówisz, mówisz i to co ty mówisz bo, mówisz, bo on, się, bo on się stara. A ty, i ty jesteś zazdrosna po prostu, bo byś chciała mieć takiego chłopaka, który tak by się starał nie, i tyle. No nie, właśnie, nie bo się z... widzisz, widzisz tak. powinnaś porozmawiać ze swoją koleżanką, bo ci chłopaka próbuje odbić się specjalnie się tak negatywnie nastawia. No, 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 no właśnie no, tak jest. No to ty przychodzisz i, no, i cały czas mącisz, mącisz, mącisz k**wa i mącisz. Oh, no właśnie, no mącę i mącę, bo chcę dobrze dla mojego przyjaciela, no to bardzo mącę. ja dla do mojej przyjaciółki, stary. Tak? No to właśnie, ale to też byś chyba... Ale właśnie porozmawiać. Z wami rozmowa jest bez sensu, naprawdę. No, stary, ja ci się nie dźwię, tam poszedłem i do nich nic nie dociera, nic. Dla nich się tylko liczą rzeczy materialne, a uczucia i to to no, z boku. Ja bym ci o tym nie mówiła, nie ostrzegałam Dobra, no, przyszłam e, udzielić ci dobrej rady i jaki masz teraz plan? No nie wiem jaki tak. mam plan, już wszystko faktycznie zrealizowałem, nic się nie podoba. Stary, ona jest bardzo prosta w pozorom, zabierz ją na burgera i kupię jakieś kosmetyki fajne. Widzisz, że się to pracuje cały czas. Ale mówiła, że nie chce ode mnie nic że nie chce pieniędzy ode mnie. No dobrze, no ale jak ją zabierzesz do Sepory, to będzie spoko. A do Sephory? Tak. Dlaczego ani do rozmawiania. Bo nie, do spory. Nie, czy ja widzę, że was to spory. tylko yy, uszczęśliwiają rzeczy materialne, a żadne uczucie czy coś, to dla was nie, nie gra jakiejś roli, tak? Ale dlaczego dla mnie? To, dlaczego dla was ogólnie, bo ty czy, bo, ty, bo ty się wypowiadasz, wypowiadasz na taki na mój tam... temat. Stary. Nie, bo trzy ty się czy... wypowiadasz na mój temat. Bo ty cały czas jej tam banduchem siedzisz i jej to wszystko jadasz, więc tak. ogólnie nie rozumiem tego, dlaczego komuś tak się daje za przeproszeniem ruchać w rupę, Bo płacąc za loty, sama mogę trzy zapłacić tak? A za burgery, wydając 180 zł, no to już nie mogła jakoś, już nie mogę, już jednak chciała, żeby komuś zapłacić. A idąc do Sephory co? Myślicie, że sama za siebie zapadnie? Pewnie znowu będzie wykorzystywać kamusia, który się zakochał i po prostu jest manipulowany w tym momencie. Mnie jest go strasznie szkoda. Kochanie, twoje burgerki. Nareszcie, nareszcie coś dobrego zrobiłeś. Tak? No. To super, cieszę się. No co, gdzie jemy? No, nie wiem, do domu jedziemy czy w aucie? Zanim dojedziemy do domu, to będzie zimne, a kim ja jestem, że nie jadła w aucie? No a co, tutaj nie możemy zjeść. No ja nie wiem, że myśmy, jak nie możemy, bo jedzą sobie, no. Tutaj możemy... No, się... Ale kochanie, jest zakaz. Boże, nic nie potrafisz załatwić Jakbyś był naprawdę... Jak... Nie no, jest koronawirus, nie można jeść Gdyby naprawdę spoko to byś powiedział, a co mi to obchodzi Ty nie jesteś w ogóle ponad prawem, a powinieneś być Panie, tutaj hamburgerek dla ciebie No hamburgery ogólnie spoko, ale to jest randka, my jemy na samochodzie, tak nawet żule nie jedzą Pięć chcę usiądą, gdzieś, a my co? No ale nie, nie, można, nie, nie można jeść nie w galerii, nie, nie, można. nie można jeść w środku właśnie. Dobra, to, to moglibyśmy gdzieś znaleźć jakiś coś, żeby Pozramkę, zabrałeś kolegów? A ty zabrałaś koleżankę, przyzwo... Ale ja mogę, tak, możesz... gdybym nie wpadł na pomysł jak nie Przyzwoitkę cały czas przy sobie tylko trzymasz i tyle Tak, ty szus Ty spora, naprawdę <grym grym> O nie, no ile dobrze, kto by ci dał i zjemy... i tak narzekasz A ty kochani i, zjemy, i tak. ci zamówię nowe, tak? Bo też pewnie są... Stary, zdejmij te klapki z oczu, zdejmij, proszę cię w końcu o, Jest żenujący Brzygać mi się chce Idź, zapierdzielaj jeszcze po trzy takie, no raz, dwa, trzy I Hotel wynajmij, chcesz? Hiltona jakiegoś, co? O, od razu się uśmiechnęła, widać, już się jej spodobało, A, i jeszcze słuchaj, operacje się z nią, tak, umów. Daj Dobrze, Biorka, skończ już. Jakieś pierścionek, tak. Dobra, zjemy to, znaczy ty to, to zjesz, no dobra, chodźmy, chodź, Najlepsza część dnia. Najlepsza część dnia, tak? Ale tak. to mi najbardziej na portfelu. No, ja wiem. No ale no ty masz rację, bo ona powiedziała, że nic nie chce. No tak. Że płaci sama za siebie, no, a nagle mówi, że... Ja już to widzę to też powiedziałem. Ile na ciebie wydasz, nie wiem, no wybierz sobie coś. Nie, może nie aż tyle, no wybierz sobie coś po prostu, A ile rzeczy mogę? Nie wiem, wybierz sobie po prostu na razie, tak? Wszystkie sali i ja pan. Jak ona mnie naciągnie na tyle się to będzie przejęcie. No stary, ale ona, ona tylko na początku powiedziała tak, że nie że na kamerach widziała, że o lody, dobra, zapłacę za siebie. A później co było? 150 zł za ten, znaczy 100 zł za 180. burgery? No tak, no około tyle. No. 179 zł. Dobra, nie wiem, zobaczymy co wybierze. Ale dobra, ale słuchaj, ile w to już jest kasy wzięte? Nie, no ja, ja sobie robię. No dobra, to już może wejśćmy do kasy. Nie złudzę, ten goodie ma. Dobra, może wyjmij troszeczkę rzeczy, że nie wie, tak Nie, Ja mam przez ciebie najgorszy dzień, więc teraz dopiero. Teraz zapłacisz. Za dwa szpakowa, okej, okay, ale nie będę pani więcej. Stary, sam chciałeś, no. Na... Ja ci mówię od początku. Wiem, że od początku. Ale jeszcze chcesz sobie wybierać, tak? No. Mi się wydaje, że ona dopiero zaczęła, co? No pokuciłem się z nią. No Ale stary, chciała mi naciągnąć na 7 tysięcy złotych. Powiedziałem, że do 2000 i finalnie kupiła za 1000, 1441 złotych. Gdybym Ojej. nie zareagował, gdybym nie zareagował, naciągnęłabym mnie na... Zlitowała się nad tobą, no widzisz, no czyli... Nie, nie na... zlitowała. Czyli się. chyba naprawdę cię kocha, co? Stary, ona się ze mną pokuciła. A co, już jej nie tłumaczysz? Już jej nie tłumaczysz. Ale co mi tłumaczyć? Ja już hmm. nie mam co tłumaczyć. No nie masz co tłumaczyć. gdzie ona jest w ogóle? Tu a co, ona tam jeszcze coś wybiera? Nie wiem, ale już za to nie zapłacę. No stary, wiesz, że ona traktuje Cię jak takiego... Jak takiego sponsora, nie? Jesteś jak dla niej taki Sugar Daddy normalnie. I to już jest chore. No przykro mi jest, naprawdę przykro. A co, co no, robisz? do sklepu, jeszcze nie skończyłyśmy. Nie, ale ja skończyłem. Ja już nie będę dalej płacić. O mój Boże, a może to mi kupisz? Ale ty nie rozumiesz, że ja się dzisiaj nie kupię? Ja no jak to. Ale ty jedyne co potrafisz docenić to rzeczy materialne. Dlaczego tak? Dlaczego? Dlaczego nie doceniasz A tego, że on się dzisiaj stara? Nic Ogólnie. Nie kupię, bo, no, za dużo, dużo wydałem, tak? Wydałem dzisiaj jakieś cztery koła. Mój numer nie zabrał do Paryża. A... Ale tu wyjazd do Paryża można za 100 do bilet kupić. A ja dzisiaj cztery tysiące wydałem. No, to zabierz mnie do Paryża. się dzisiaj może chcesz... Możemy dzisiaj lecieć samo? No? Czy to do Paryża? Nie stary, nigdzie nie lecisz. Dzisiaj jedziemy na treniki on, ja... on nigdzie już nie jedzie. On ja nigdzie nie to, jedzie. Agata, ja on to. nigdzie nie jedzie. Do żadnego Paryża no nie jedziesz? Nie, nie zrywam są. Zerwij z nią. Nie. No zaangrodujesz. Nie. Wziąłem ci podkład wariatko, a ty się on mi go kupił. <sut> aha, okay, no to, wiadomo, ja ciągę, no wierze wierzecie wierzecie to ty, aha, okej, dobra. A to nie jest. Ja mogę znać tą gazetę, mam. To się wszyscy siebie warci. Tu te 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 pieniądze pewnie no widzicie. Te pieniądze. Chama za nimiła. No ja to wykorzystałam. Hello. Ale dobra. nie wiesz, że ja mam cię w buti? Ja, Aga już To tak jak ty Agata, tak Agata wykorzystuj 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 wykorzystuje cały czas, kamuś że jest miła. Ja wracam do maszyn. Bo ona też jest materialistką dlatego. Nie, po prostu sobie wyjaśnię to w ten sposób, że już jej nic nie kupię dzisiaj, tyle. Ale jak jej nie kupisz, ale kupię dzisiaj. Ale zacznij ją traktować z dystansem, rozumiesz? Nie kupię ci już Ale już nie mówię o tym, ale mnie przyjść. Nie, stary, nie. Nie, nie, nie pójdziesz, nie ma opcji. Nie idę. Nie, no i nie pójdziesz, ja cię nie puszczę nawet. Nie idę, a ta przygięłaś dzisiaj. Ale już nie chceć, przyszedł do mnie. Ale ja się starałem cały dzień Nie ja zachowuj się jak kartofel No ty przyjdź do mnie Ty przyjdź do mnie Nie Ja nie uczucie Powiedz Dobra, kończ ten film No to kończ Wiola ten film, bo ja już mam no, dosyć tego ja chcemy... tego filmu, z tego cyrku Ja zerwę Nie skończ tego z nią nie zerwiesz Nie zerwę, ale tym waszczurem Dobra, skończ nie. film Agata, skończ ale ja zerwę Skończ film Agata, skończ film, Agata, To skończ. z nim I idź Dobra, sobie stąd Dobra, film Do zobaczenia Państwo